Cześć. Nagram Wam takie krótkie aktualizacje z warsztatu, co aktualnie dzieje się, co naprawiamy. Zobaczcie, tutaj mamy New Hollanda 8360. New Holland był rozpoławiany. W New Hollandzie tutaj mamy wymieniony tłumik drgań. Zobaczcie, w jakim był stanie. Stan agonalny, no widać, że jeszcze jest oryginalny, zamontowany. Zrobiłem kilka zdjęć z tego, jak był rozpołowiony, jak to wszystko wyglądało w środku. To dla Was tutaj wrzucę, żebyście zobaczyli, co było w środku. Też tu wymieniony uszczelniacz wałka sprzęgłowego skrzyni biegów, żeby olej nie wyciekał. Już on jest praktycznie złożony. Zostało jeszcze od dołu zmontować wał napędowy, osłony. Co więcej, jeszcze spuścimy olej ze skrzyni biegów, trzeba tylko miskę od dołu uszczelnić pokrywę, żeby olej z niej nie leciał. No i będzie już New Holland do wyjazdu. Co więcej, pochwalę za chwilę Wam się nowym zakupem. Nie wiem, czy pokazywałem go wcześniej, czy nie. Zobaczcie, co to jest. Mianowicie jest to myjka warsztatowa. Dosyć sporych gabarytów. Zależało mi na tym, żeby tu zmieścić misę olejową, pokrywę od rozrządu, głowicę, żeby można było pomyć te elementy. Jest to jeden z bardziej udanych zakupów. Jestem bardzo z niej zadowolony. Została ona zalana oryginalnym płynem do mycia. Naprawdę robi robotę. W końcu w jednym miejscu można spokojnie wszystko pomyć. Nie trzeba kombinować jakimiś kuwetami, różnymi chemiami, płynami, żeby cokolwiek domyć. Po prostu w jednym miejscu siadamy i myjemy. Tu jeszcze dodatkowo taką podporę sobie do kabin zakupiłem do podpierania. Druga podpora jest wkrótce wykorzystywana, stoi pod ciągniczkiem, podtrzymuje kabinę. Dobra, teraz może przyjdziemy na plac, pokażę, co dzieje się dalej. Zobaczcie, tutaj mamy Fendta 514C. Już kabinę z niego zdemontowałem. Aktualnie czeka na mycie.
Trzeba tu go wymyć, żeby móc dalej przystąpić do rozbierania. Będziemy rozpławiać tu na skrzyni biegów między główna a pośrednia. Będziemy dochodzić do sprzęgła głównego. Trzeba sprzęgło główne wymienić. Praktycznie to sprzęgło jest w takim stanie, że ciągnik z miejsca nie chce ruszyć. Tam próbuję, ale na marne. Także musimy tutaj akurat to ogarnąć. Też w tym fendziku będziemy robić tuleje, bo cieknie z pomiędzy głowic. Hamulce, bo ich nie było. Także szykuje się kupę pracy. Tutaj mamy w tle renówkę 133,54. Traktronik, bardzo nielubiana przez mechaników, ale jest. Renówka, oj, długa historia. To jest jeden z przypadków skrzyń biegów, które zostały zatarte. Tak, dobrze słyszycie, zatarte. Jak to możliwe? No da się. Da się. Z tego, co właściciele tego ciągnika mówili, ktoś im doradził po prostu, żeby od dołu przez okienko podokręcali nakrętki korygujące luz na wałkach. Tak dokręcili, że wyjeżdżając na jazdę testowo już z tej jazdy nie wrócili. Ciągnik musieli scholować. Ciągnik tylko jakby odpala na sprzęgle, nie jest w stanie w ogóle ruszyć, od razu silnik zadusza. Będzie trzeba rozebrać, zobaczyć, co się stało. To może być bardzo interesujące i ciekawe. Idziemy dalej. Tutaj mamy Valtrę 6400. W tej Valtrze uszczelniamy pompę paliwową. Silnik SIS-u. Pompa została już wyjęta. Czekamy na pompę, będziemy później ją montować. Idziemy dalej. Tutaj sobie spoczywa kabina od Fendta. Została ona się zdemontowana. Moje te uchwyty dorobione. Bardzo dobra sprawa. W demontażu elegancko się zajmuje kabinę. No to jeszcze widać jeszcze lina zapięta do renówki. O własnych siłach nie była w stanie zjechać z lawety. Idziemy dalej. No i zobaczcie, zrobiła się mała wymiana w warsztacie. Już tu wjechał Fendt. Fendt został gruntownie umyty, bo jak sami widzieliście, nie dało się rozbierać w takim stanie, jakim on był wcześniej. Co tu więcej, też już usunąłem tutaj ramy od tura.
Albo to coś, co miało być, miało spełniać funkcję tura. Z tego względu, że będę miał łatwiejszy dostęp do silnika, po to, żeby zdemontować głowicę, dobrać do tulei, o-ringów, żeby je wymienić. Prawdopodobnie pójdą nowe zestawy, na pewno pójdą nowe zestawy, głowice do regeneracji, nowe panewki. Tutaj w silniczku, jak tutaj w skrzyni biegów, dobieramy się do sprzęgła głównego. Sprzęgło główne jest uszkodzone. No i tutaj też stwierdziłem, przejrzałem, że jednak też cała wiązka skrzyni będzie druga. Na tej wiązce nie będę składał, nie ma to najmniejszego sensu. Wszystko się kruszy, sypie. Później będą problemy. Też może dojść nawet do zwarcia, do pożaru i w ogóle to jest jednak bezpieczeństwo i przede wszystkim poprawna praca. Musi być wiązka wymieniona. Co więcej, w New Hollandzie, teraz pokażę, rozebrałem hamulec ręczny. To akurat są tylko dwie tarcze od hamulca ręcznego. Wyjąłem je po prostu, żeby mieć je na wzór, żeby można było je zamówić. Pozostałe dwie zostały jeszcze tam w tym rozpieraku. Okienko właśnie od tego rozpieraka zamknąłem, po prostu, żeby można było New Hollandem wyjechać. Tutaj postaram się zamówić te tarcze, złożyć ten ręczny zbiornik paliwa i New Holland pojedzie. Tutaj zobaczcie, zbiornika nie ma. I ten hamulec ręczny znajduje się o tutaj, za tym rozpierakiem. Tam jeszcze zostały te dwie tarcze. Zobaczcie, jak to jednak nie ma zbiornika, to ładny, ładny dostęp. Można to zrobić. No jak tylko przyjdą te tarcze, to tarcze, klocki można to nazwać. Przyjdę do te klocki, montuję ten hamulec, ten rozpierak i traktor opuszcza już nasze skromne progi. Wraca do właściciela i cieszy go. A to kolejny Fendt 515C i w tym Fendzie również sprzęgło główne do wymiany. Z tego, co mówił właściciel, to jest to świeży zakup. Handlarz zapewnia, że ten ciągnik testował, że nim jeździł, że wszystko jest ok. No ale jak to pokazuje życie, coś zawsze wyjdzie w praniu. To taka ciekawostka, zobaczcie na lampę, jakie fajne jakie oczka. Widać, że ciągnik odświeżony przed handlarza.
Teraz większość ludzi kupuje maszyny oczami. Musi być ładny, lśniący, żeby sąsiad zazdrościł. No jakby nie było, zerknijmy, który rok tego ciągnika. 96. Także zobaczcie, już 26 lat, tak? Ciągniczkowi. Ciągnik trzyma wartość, ale po naprawie jeszcze będzie służył długo. Też czeka w kolejce na naprawę. Dobra, to będzie na tyle na dzisiaj. Jak coś tu będziemy jeszcze rozbierać kolejnego, to coś tam nagram, coś pokażę. Może czegoś nauczę przy okazji. Także trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.